Rzut karny.
I mamy rzut karny dla Sokoła Konsport Aleksandrów. No teraz będzie szansa dla drużyny trenera Bogdana Jóźwiaka, aby zdobyć gola. Do piłki podchodzi najbardziej doświadczony piłkarz w barwach drużyny z Aleksandrowa Łódzkiego, Paweł Kaczmarek, który ma wiele spotkań w Ekstraklasie. No miejmy nadzieję, że wykorzysta jedenastkę. To jest to ogromna szansa na to, aby już na początku meczu grać z przewagą jednego gola. Paweł Kaczmarek, no zobaczymy teraz, jak on wykona ten stały fragment gry.
Zobacz, zobacz Michał, że to też jest jedenasta minuta. Powtarza się sytuacja z Olimpii Zambrów.
Miejmy nadzieję, że Paweł Kaczmarek strzeli bramkę. Kaczmarek, Kaczmarek, Kaczmarek i mamy jeden zero dla Sokoła Konsport Aleksandrów.
Gol! Brawo!
No teraz tutaj Świt szuka bramki, szuka akcji, która mogłaby się zakończyć doprowadzeniem do wyrównania. Sokół musi tutaj w defensywie zagrać bardzo skutecznie. Teraz Przemysław Woźniczak jednak dał się nabrać. Jeszcze tutaj Woźniczak został ograny. I teraz szansa dla Świtu Nowy Dwór Mazowiecki, ale bardzo dobrze w bramce Lemanowicz. I mamy gola jeden do jednego. No zanosiło się na to, że tutaj defensywa Sokoła je, może popełnić błąd. I tak się stało.